Hit that jive jack, put it in your pocket till I get back. Time and time waits for no man, and I ain't got time to shake your hand. Hit that jive jack, put it in your pocket till I get back. Going downtown to see a man, and I ain't got time to shake your hand.
Hejo, hejo, witam was serdecznie. Słuchajcie, nie wiem, jak to jest liczone, bo tutaj mam zaznaczony EU serwer, ale nawet jeśli załączę ten, ten i ten i chciałbym zagrać symulację, to zobaczcie, jakie są marne wyniki. 37, 28. Apsik. I nie pamiętam, kiedy były takie... Nie no, ostatnio to były po ponad 100 na stronę, nawet 200 było i nagle jest coś takiego, o co kaman. Czy do góry to online pokazuje 50 tysięcy, 52 tysiące prawie osób na wszystkich czterech serwerach? Amerykański, europejski, ruski ten. No to jest trochę mało, to jest trochę dużo mało, bo ja nie mogę bitwy wystartować, albo jak wystartuję, to jakiś shit mi się włącza. I 6 na 6 osób, bądź 7 na 7 osób i no nie można sobie żadnej bitwy fajnej rozegrać, bo no nie pozwala na to ilość graczy, kurczę, no. Czekajcie, anulujemy. A teraz przełączymy na sam europejski serwer. 2810. No i możemy sobie czekać. Czy w ogóle wylosuję, czy nie wylosuję? To jest po prostu masakra. I no zaczynam się najzwyczajniej odechciewać grać, bo ja czekam na takie losowania po 6 minut i no to jest bez sensu. Z tego co ja pamiętam, było po 30-40 tysięcy graczy, jak grałem w samoloty. No i teraz jest 52 tysiące, no to dajmy na to, nie wiem, 10 tysięcy czołgistów na czterech serwerach, to jest jakaś masakra. No już wylosowało bitwę, ja czekam, bo jest 7. No i... no dobra, a jeszcze inaczej spróbujmy. Realistyczne. 15, 19, no to jest...
To ma niby działać, jeśli chodzi o losowania bitew, czyli w tej chwili powinno mnie zaraz wyrzucić 2 razy po 6 osób. To jest 12 i tutaj 12, czyli tutaj by zostało 3, tutaj 7 albo 7 po 7. No i losuję, i cały czas losuję. Ja wiem, że tutaj mało czekam, ale to jest, słuchajcie, od południa taka sytuacja. I no, obawiam się, że to nie będzie dobrze, bo jest mało graczy. No jest full, w chu mało graczy na tą godzinę. Ostatnio nawet w weekend teraz co był? To było ile? 60 tysięcy graczy? To jest mało. Ja nie wiem, co spowodowało taki spadek graczy, ale to jest niepokojące, bo tu było 100 tysięcy, jak było 100 tysięcy, to feta wielka, ale to było zainteresowanie bardziej ludźmi, którzy przychodzą z WOTA i pograli i sobie poszli w piździec. No i dupa, no i nawet na zręcznościówkach zobaczcie, no jest jakaś lipa. Ja po prostu nie gram, bo ja nie chcę mi się czekać na bitwę po 5-6 minut, tak jak dzisiaj było wcześniej. No a teraz nie będę też nagrywał filmu pokazującego, na którym czekam, czekam i gadam, bo mi się pomysły skończą, o czym ja mam gadać, czy też mówić. No i no to jest w ogóle bug jakiś, zobaczcie, 17, o, chwila, wylosowało. Ale to na zręcznościówce, nie? To jest najłatwiejszy tryb i najłatwiej jest losowany, więc po minucie wylosowało, a nie mówię tutaj o symulacji, gdzie ja czekam po 6 minut. Makabra, makabra jest. Jeśli to tak będzie dalej, to... Zresztą w ogóle nie rozumiem devsów, gdzie czołgi wyszły teraz, zamknięta beta i oni w sumie nic nie robią do tych czołgów, tylko robią wszystko do samolotów, dodają jakieś nowe samoloty, no to jest całkowicie bez sensu pomysł i od razu na starcie w tej chwili jest, no nie ukrywajmy, ale pogrzebane te jednostki naziemne, no bo skoro wprowadza się drugą grę i nagle się przestaje nad nią pracować, a tylko Robimy sobie samoloty, to coś jest chyba nie tak. No ale nie moja w tym głowa. Przyjdzie kolejna konkurencja. No i oby się War Thunder nie obudził z ręką w nocniku. Niestety, przykro mi, ja byłem wielkim fanem gry, miałem wielkie oczekiwania i to, co widziałem na zamkniętej becie, a to, co jest w otwartej becie, no to jest niebo a ziemia i wielki ból i jeden wielki fail. Ja tutaj nie mówię tego, żeby grę pogrążać czy oczerniać, ale żeby te dwie gry mogły konkurować. Oj, fuck. I sobie pojechał. No Wota też jechałem, nie powiem. Ale to nie tak, że tak, bo tak. No, chciałem mobilizować ludzi, mobilizować do współpracy. Mobilizować do tego, żeby dążyli wszyscy ludzie do poprawy tej gry, No, zostałem czarnomowcem niestety wotowską. Nie da się ukryć, może źle się wyrażałem, może nie w ten sposób, jak powinienem. I może tutaj jest tak samo. Cholera wie, no ale chciałbym, żeby jedna i druga gra miała... Ojej. No i zobaczcie. To jest Pantera, która otrzymała w bok hita. O, i nic, no proszę, wieżę w bok, nic. Tylko o właśnie, i ja już mam uszkodzone wszystko, proszę bardzo. Z mniejszego kalibru. Z mniejszego kalibru niż ja mam. To właśnie świadczy o modelu uszkodzeń i losowości w tej grze. No nic innego. Ja tutaj mogę sobie teraz opostać i zobaczyć, ile hitów przyjmę. Proszę bardzo. Pojazd, który ma kurwa 200 mm pancerza na kadłubie, zostaje przebijany przez jakąś popierdółkę, jeśli chodzi o penetrację. Chociaż nie, bo to jest Tygrys B, to jest... Tfu, szóstka to jest Tygrys Królewski. No ale Strzeliłem mu wieżę. Pod wieżę znaczy się, nic mu się nie stało. Jeden strzał w bok pod kątem, trafienie, bez uszkodzeń, ale jeśli ja nim jadę, coś takiego by się zdarzyło, to zaraz albo kurwa płonę, albo jest wieża zepsuta, tak jak widzicie właśnie na tym przykładzie. No masakra jakaś. Ten model uszkodzeń to jest jakiś żart. To jest naprawdę gorsze niż w WOcie, no nie oszukujmy się, ale to jest masakra. Raz jest tak, raz jest tak. Zresztą widzieliście na testach, gdzie z T26 z daleka uszkadzam lufę tygrysa, a z bliska uszkodzić jej nie mogę. Gdzie mam większą penetrację, większe uszkodzenia, nie mogę jej uszkodzić. No to właśnie świadczy o tym realizmie tej gry, albo losowości tej gry, bo inaczej się tego wytłumaczyć nie da. No. Niestety gra bardzo się różni, gdzie była beta zamknięta, a beta otwarta. I teraz sobie postoję tutaj trochę. Proszę bardzo, zaraz pewnie zapłonę. Aha, no tak. Pancerna sosna. No, Su-100. Jednym strzałem. A dzisiaj oddałem 3 strzały do Su-100 z Ferdynanda i nie stało się nic. Tak więc coś po prostu zajebistego. Weźmiemy Panterę i pewnie stanie się ten sam motyw, czyli nie stanie się ten sam motyw, bo wygrywamy i jest dupa blada, chyba że wyjadę na pałę. No szybko. Otrzymam hita i zostanie mi zepsuta wieża lub lufa. Tak, ja wiem, ktoś powie, że nie lufa, a armata, ale armata czołgowa też składa się z kilku elementów, czyli zamek, lufa i inne elementy. I mówię tutaj po elementach. W ogóle nie rozumiem czegoś takiego jak Ferdynand, który jest wielkim kolosem, może kurwa cofać ponad 20 km na godzinę do tyłu, a jak Panther i Pantera po 2-3 km na godzinę do tyłu. To jest realizm naprawdę spoko. Jest super. Naprawdę, ja byłem zachwycony zamkniętą betą. Gra była... Zresztą zobaczcie sobie na Śladami Gąsienic odcinek 5. Zobaczycie, jak fajnie było wszystko zrobione. Strzał w tył powodował uszkodzenie chłodnicy i podpalenie, wiadomo. Było to bardzo fajnie, nawet Bajtek mi tam napisał, że bardzo fajnie prowadzono odcinek.
No a teraz to jest jakieś, ja nie wiem co to jest, to jest jakiś żart z tej gry zrobiony. Naprawdę to mnie coraz bardziej odpycha i to mnie szybciej odpycha niż WOT, bo w WOcie przegrałem ponad 3 lata. Tutaj gram, wykupiłem pakiet za 200 zł Shermana, żeby dostać się do zamkniętej bety i z bety byłem zachwycony. Jak mówiłem, powtarzam się, wiem, zachwycony. No tak teraz to jest wielka jedna lipa. Dobra, to by było wszystko z tych wywodów na ten odcinek, więc jeszcze na koniec chciałbym podziękować wszystkim osobom, które dołączyły tutaj do mnie do kanału. I są to osoby, które przyszły z kanału również Fai. I Fai też dziękuję za to. W jakiś sposób pomógł mi tutaj rozwijać ten kanał. I miałbym prośbę, żebyście pisali w komentarzach, co chcielibyście widzieć w filmach, czy też testy, czy nie testy, czy gry, czy obojętnie co, ale dziękuję Wam bardzo za to, że jesteście ze mną i no w ostatnich dniach wielu z Was tutaj do mnie przybyło i nie odeszło, także to jest dla mnie wielka motywacja, żeby kręcić coś, <laughs> nagrywać. No dobra, już się nie będę więcej wypowiadał. Dzięki bardzo, trzymajcie się. Na razie.